Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj tortilla z pieczonym indykiem, rukolą i orzechami. Przepyszne danie, które można podać zarówno na ciepło, jak i na zimno. Chociaż ja zdecydowanie bardziej wolę je w wersji na zimno, dlatego że dla mnie jest to świetna alternatywa dla kanapki czy przekąski na wynos. I mam nadzieję, że do tej wersji Was skuszę. Jeśli Wam się spodoba, to przepis i składniki jak zawsze znajdziecie na www.skutecznie.tv, a jeśli zechcecie zobaczyć, jak ją przyrządzam, to zapraszam, za chwilę pokażę. Zaczynam od tego, że myję rukolę, dokładnie ją odsączam i następnie układam na kuchennym ręczniku i osuszam. Część wykorzystam do przygotowania sałatki, resztę do innych dań. Kilka plastrów indyka, to może być dowolne mięso. W mojej dzisiejszej wersji jest to indyk w brandy. I jak go przygotować, pokazuję w osobnym filmiku. Mięso kroję teraz w małe kawałki. Teraz garść orzechów, w moim przypadku orzechy włoskie i dość drobno je siekam. Na koniec rukola, ja tak dość sporo i także ją siekam. I ja w zasadzie na tym zakończę. Czasami dodaję tutaj pomidorki koktajlowe pokrojone na pół bądź na ćwiartki. Dzisiaj będzie taka wersja mięsno-orzechowa z rukolą. Dodaję łyżkę, no może półtorej łyżki jogurtu naturalnego, szczyptę soli oraz czarny, najlepiej świeżo mielony pieprz i dokładnie mieszam. No i teraz tortille. Ja biorę pszenne, mogą być kupne lub domowe. Jak zrobić własne tortille pokazuję w osobnym filmiku. Jeśli nie są zbyt elastyczne, to można je podgrzać przez kilkadziesiąt sekund na rozgrzanej patelni lub na jakieś 10 sekund włożyć do mikrofalówki i staną się bardzo elastyczne. Nie dodaję tutaj za dużo jogurtu, dlatego że nie chcę, żeby sałatka była zbyt wilgotna. Tortilla mogłaby nasiąknąć. Jest on potrzebny po prostu po to, żeby rozprowadzić przyprawy i żeby całość tak lekko połączyć. Porcję sałatki układam na środku placka i zawijam tak jak wraps. Dolną część, zwijam boki i uzupełniam nadzienie.
Całość wygląda tak. Można podać od razu, wówczas układam na talerzu, spinam wykałaczką, aby się placek nie rozwinął i od razu podaję. Można także dodać do środka ciepłe mięso i tortillę nieco podpiec w piekarniku, podać taką ciepłą i chrupką, także będzie smakować. Ja wolę wersję na zimno, ale wspominam o tej drugiej możliwości. A można tego wrapsa także zawinąć w folię aluminiową i potraktować jako alternatywę dla kanapki, jako przekąskę na wynos. I gotowe. Prosta i szybka alternatywa dla kanapki już na talerzu. Bardzo smaczna, lekka, w mojej wersji z lekko pikantnym wnętrzem i naprawdę bardzo sycąca. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że zechcecie ją zrobić, czy to w domu podaną na talerzu, czy jako przekąskę na wynos. No ale czas podawać tortillę na stół, zatem kończę filmik. Raz jeszcze zachęcam do jej przygotowania i na koniec jak zawsze życzę smacznego.